Czy masz wrażenie, że długie godziny spędzone w pracy przed komputerem negatywnie wpływają na Twoje zdrowie? Odczuwasz silne bóle głowy i kręgosłupa? Spadek energii oraz drętwienie rąk i nóg to Twoja codzienność? Mamy dla Ciebie idealne rozwiązanie. Masaż biurowy Worksite. Pozwoli Ci się on zrelaksować, zwiększyć koncentrację, uwolnić od bólu, a także nagromadzonych napięć. Jego działanie eliminuje większość dolegliwości typowych dla pracy biurowej. Masaż trwa jedynie 10 minut i jest wykonywany przez ubranie. Wszystko po to, aby w krótkim czasie uzyskać maksymalny efekt leczniczy. Terapeuta skupia swoją uwagę na miejscach szczególnie narażonych, czyli kręgosłupie, obręczy barkowej, nadgarstkach. Po zabiegu wracasz do pracy z nową energią i wigorem. Masaż biurowy cieszy się dużą popularnością wśród menadżerów, ponieważ pozwala na pełne odprężenie podczas intensywnych spotkań biznesowych, targów czy konferencji.